Cześć, z tej strony Dawid, witam was bardzo serdecznie w Fortnite. Dziś wam pokażę wszystkie lokacje części do statku kosmicznego oraz jak je zamontować. Pierwsze co musicie wylądować na tej wyspie, żeby wam się ten quest aktywował. I nieopodal jest pierwsza część tego statku, pod tym kamieniem dokładnie. Musicie to zebrać i gdzieś tutaj w wodzie, o właśnie tutaj jest ta pierwsza część. Następna część jest koło statku i też, znaczy kierujcie się w stronę statku i jest koło pod kamieniem tak samo. To nie wiem jakim cudem one się tam dostały, ale mniejsza. I właśnie tam gdzie zaznaczyłem jest ta kolejna część, przedostatnia. No i w sumie było widać nad ostatnią. E, dobra. I jest tutaj kolejna część. W sumie wszystkie te części są koło siebie, więc raczej nie będzie problemu, żeby je znaleźć. I ta, co najmocniej świeci, to już jest ta trzecia, ostatnia część. No wystarczy się tutaj wybudować tylko. No okej. Jeśli mamy wszystkie te trzy części, już dostajemy na starcie czternaście tysięcy expa. Eee, I teraz musimy po prostu wrócić na ten statek sobie i zamontować po prostu te części. I po czym e, po prostu siądzie nam kolejne wyzwanie, które już daje trochę więcej expa, bo z tego co pamiętam chyba dwadzieścia pięć tysięcy expa. I gdy już zamontujemy, no właśnie w tych miejscach, musimy tu jeszcze start nacisnąć. I jak widzicie, jak gdyby statek e, zac- zaczął odliczać. No oczywiście odliczanie do startu to jest. E, I po czym on po prostu sobie odleci i to będzie koniec wyzwania. W sumie fajne takie poboczne wyzwanie. Niestety nie da się z, razem z nim polecieć, o, bo próbowałem <laughs> i niestety nie działa. I to wszystko w sumie w tym wyzwaniu. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeśli tak, to zostawcie jakąś ocenę tego filmu, subskrypcję, bo w przyszłości zamierzam nagrywać więcej takich poradników. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, no i cześć w następnych filmach. Cześć!